Blackbird singing in the dead of night. Take these broken wings and learn to fly. For your life, you will wings and learn to fly. For your life, you will.
Dwudziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset osiemnastego roku na froncie zachodnim pierwszej wojny światowej ruszyła wielka ofensywa wojsk niemieckich zwana Kaiserschlacht, mająca za zadanie przełamanie impasu dotychczasowych walk pozycyjnych i miała ona doprowadzić do ostatecznego zwycięstwa Niemiec. Po przełamaniu alianckich pozycji obronnych i zajęciu sporego terenu wojska niemieckie dotarły kilkadziesiąt kilometrów od Paryża. Niestety ofensywa niemiecka straciła impet. Doszło wtedy do tak zwanej drugiej bitwy nad Marną, gdzie Niemcy ponieśli klęskę. Od tego momentu inicjatywę przejęli alianci.
Marek Łukasik, reżyser widowiska historycznego Koniec Wielkiej Wojny tysiąc dziewięćset osiemnaście. Widowisko odbywa się w ramach Mazurskiego Weekendu Historycznego Walkiria dwa tysiące osiemnaście. W tym roku po raz pierwszy będziemy realizować inscenizację o tematyce pierwszej wojny światowej, a z racji tego, że mamy setną rocznicę zakończenia tej wojny, będziemy przedstawiać inscenizację, która przedstawi widzom ten końcowy okres pierwszej wojny światowej, tysiąc dziewięćset osiemnasty rok, ostatnie zmagania na froncie zachodnim we Francji. Mamy grupy rekonstrukcyjne, przyjechały do nas z całej Polski, po stronie niemieckiej i będziemy mieli stronę brytyjską i amerykańską, a, czyli nasz scenariusz nawiązuje bardziej do e, drugiej bitwy nad Marną w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, w której właśnie e, uczestniczyli głównie Brytyjczycy i Amerykanie. Wydaje mi się, że chyba po raz pierwszy w Polsce taki scenariusz uda się zrealizować, gdzie mamy taką ilość rekonstruktorów w mundurach brytyjskich z okresu pierwszej wojny światowej, ale również i w mundurach amerykańskich. Do tego oczywiście, tak jak widać, stoję przy armacie z pierwszej wojny światowej, to jest francuska armata Schneider. Po stronie niemieckiej mamy niemieckie armaty produkcji Kruppa. Do tego jeszcze pojazdy, czyli jedne z pierwszych czołgów, francuski czołg Renault F T.
Chyba bardziej znany w Polsce tak naprawdę nie z okoliczności udziału w pierwszej wojnie światowej, ale to były pierwsze czołgi w polskim wojsku, tak? Również te czołgi brały udział podczas wojny polsko-bolszewickiej. Czołg Renault F T no to był tak naprawdę pierwszy nowoczesny czołg, który powstał właśnie w końcówce wojny, pierwszej wojny światowej. W naszej inscenizacji przewidzieliśmy naprawdę bardzo solidny udział efektów pirotechnicznych w inscenizacji, no, które, no, mam nadzieję, w jakiś sposób będą mogły widzom przedstawić piekło pierwszej wojny światowej.
Armia brytyjska podczas pierwszej wojny światowej do walk w Europie wydzieliła tak zwany korpus ekspedycyjny, który przez cztery lata walczył w Belgii i we Francji. Podczas wojny zginęło ponad osiemset tysięcy żołnierzy, a ponad dwa miliony odniosło rany. Wraz z oddziałami brytyjskimi w ramach tak zwanego Commonwealthu walczyły również oddziały kanadyjskie, australijskie oraz nowozelandzkie. Najbardziej krwawą bitwą było starcie nad Sommą, gdzie w ciągu jednego dnia, pierwszego lipca tysiąc dziewięćset szesnastego roku, poległo ponad dwadzieścia tysięcy Brytyjczyków.
Wielkopolskie Towarzystwo Techniki Militarnej. Jesteśmy przy stanowisku półbaterii lekkich miotaczy min. Jest to broń kalibru siedem przecinek pięćdziesiąt osiem centymetra, ładowana odprzodowo, czyli pocisk był wkładany od strony wylotu lufy. Pociski ważyły około cztery i pół do czterech przecinek siedem kilograma. Z racji na to, że mógł strzelać on zarówno ogniem pośrednim, jak i ogniem bezpośrednim, przy ogniu pośrednim, szczególnie w realiach wojny okopowej, można było strzelić przy odrobinie szczęścia pocisk do okopów nieprzyjaciela. Na polu walki Niemcy zaczęli stosować nowy, nowy typ hełmu. Wcześniej, od tysiąc dziewięćset czternastego roku, wykorzystywali Pickelhaube, czyli hełmy te nie zdały egzaminu, szczególnie w przypadku intensywnego ognia artyleryjskiego. Odłamki powodowały znaczne straty właśnie z powodu obrażeń głowy, w związku z czym Niemcy wprowadzili hełm stalowy, który w znacznie lepszy sposób chronił głowę, może nie bezpo-, przed bezpośrednimi postrzałami z broni, z broni ręcznej, ale przed odłamkami o mniejszej energii kinetycznej. Przed nami leży kilka przedmiotów, które można powiedzieć są atrybutami walk okopowych w czasie pierwszej wojny światowej. Przede wszystkim granat ręczny, granat trzonkowy wykorzystywany przez armię niemiecką. W zasadzie trudno sobie wyobrazić zdobywanie okopów nieprzyjaciela bez dużej ilości e, granatów, stąd oddziały szturmowe szczególnie Potrafiły założyć na siebie bardzo duże ilości granatów, które były właśnie wykorzystywane, można powiedzieć, do oczyszczania okopów nieprzyjaciela. Dodatkowo mamy tutaj kugelgranat, który najczęściej przenoszono w kieszeniach. Zasieki były często pokonywane przy, przy użyciu tak, tak, takiego rodzaju sprzętu. Na wyposażeniu armii niemieckiej było tak naprawdę kilka rodzajów nożyc. To są, to jest jeden z mniejszych, z mniejszych modeli, był jeszcze troszkę mniejszy, ale były też większe, większe nożyce powszechnie wykorzystywane właśnie do pokonywania przeszkód z drutu kolczastego. I pewien powrót średniowiecza, można powiedzieć, do, do armii w czasie pierwszej wojny światowej. W walkach w okopach bardzo często dochodziło do walki wręcz. Długi karabin systemu Mauser często bardzo kiepsko sprawdzał się w oczyszczaniu okopów nieprzyjaciela. Żołnierze zaczęli stosować różne rodzaje broni, to zaostrzone saperki, czy właśnie tego, tego rodzaju pałki okopowe, które były inwencją tak naprawdę żołnierzy obu, obu stron.
Armia niemiecka była doskonale przygotowana do wojny. Była ona wzorem dla innych armii. Niemiecka doktryna wojenna przewidywała uderzenia na skrzydła przeciwnika, maksymalne wykorzystanie w walce wszystkich rodzajów broni. W czasie działań wojennych zmobilizowanych było łącznie około trzynastu milionów żołnierzy. Nie doceniono jednak siły wojsk pancernych. Niewielka ilość czołgów nie była już w stanie odmienić losów wojny. Samochód pancerny Erhard wszedł do seryjnej produkcji w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. Tego typu pojazdy weszły w skład specjalnie utworzonych plutonów samochodów pancernych. Samochód ten ważył ponad osiem ton, rozwijał prędkość do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Po wojnie był wykorzystywany przez powstańców wielkopolskich oraz śląskich.
Grupa Rekonstrukcji Historycznej American Expeditionary Forces. Jako grupa od około pięciu lat na terenie Polski zajmujemy się odtwórstwem żołnierzy amerykańskich z okresu pierwszej wojny światowej, tak zwanych doughboyów. Celem naszej grupy jest jak najwierniejsze odtworzenie umundurowania, wyposażenia i uzbrojenia amerykańskiego z okresu tak zwanej Wielkiej Wojny. I jeśli chodzi o jednostkę, którą wybraliśmy jako pewnego rodzaju naszego patrona, jest to trzecia amerykańska dywizja, Third Division, słynna Rock of Marne, czyli skała z Marny. Jedna z amerykańskich jednostek, która w, e, latem tysiąc dziewięćset osiemnastego roku brała udział w drugiej bitwie nad Marną i powstrzymała w kluczowym miejscu ofensywy niemieckiej, czyli pod Château-Thierry, niemieckie natarcie, które miało na celu przebić kolejną linię obronną Entanty i otworzyć jak gdyby drogę, e, siłom niemieckim w kierunku Paryża.
I jeśli chodzi o cele naszej działalności, to wybieramy dosyć niewiele imprez rekonstrukcyjnych, na których się pojawiamy, bo nie jest to jak gdyby naszym głównym wyznacznikiem, żeby pojawiać się wszędzie. Zajmujemy się tym też przy okazji, odtwarzając w dużej mierze amerykańskie jednostki z drugiej wojny światowej. W tym mamy opracowanych kilka ciekawostek i istotnych miejsc pod kątem kolonii amerykańskiej. Szacuje się bowiem, że w okresie Wielkiej Wojny nawet do sześciuset tysięcy polonusów, czyli Amerykanów pochodzenia polskiego, uczestniczyła w walkach, bądź też służyła, czy przeszła szkolenie w ramach armii amerykańskiej. I tutaj pewną ciekawostką, o której niewiele osób sobie zdaje sprawę, jest to, że na przykład szeregowy Sawicki był pierwszym polskim Amerykaninem, który uciekł z niewoli. Też wśród tak zwanych tych szesnastu, czyli żołnierzy sierżanta Yorka, znajdował się jeden z Polonusów, bodajże to był starszy szeregowy Romanowski. I historię, i też losy tych Polonusów staramy się przypominać, tym bardziej, że wśród naszych szeregów mamy również kolegę, którego pradziadek służył w armii amerykańskiej w okresie Wielkiej Wojny. Samo umundurowanie i wyposażenie amerykańskie, trzeba zwrócić uwagę na to, że przede wszystkim Stany Zjednoczone były krajem, które nie miały zagrożenia ze strony lądowej. Graniczyły z Meksykiem oraz z Kanadą i tak jak toczyły w poprzednich stuleciach walki z Imperium Brytyjskim szeroko rozumianym, tak wydawało się, że w dwudziestym wieku już nie będzie istniało takiej potrzeby. Dlatego Armia i Gwardia Narodowa czy Armia Rezerwowa Amerykańska były strukturami szczątkowymi i niewielkimi. I e, istniały co prawda pewne zaawansowane w mojej ocenie, jak na początek dwudziestego wieku, prace e, na temat opracowania systemów, bo Amerykanie nie produkowali poszczególnych elementów wyposażenia i umundurowania, a kompletne systemy też miały być przeznaczone dla żołnierzy amerykańskich. Opracowano między innymi system M tysiąc dziewięćset dziesięć, czyli komplet bawełnianego wyposażenia, które można było konfigurować i wspólnie użytkować. Amerykanie też opracowali model munduru, który umownie nazywa się M tysiąc dziewięćset dwanaście, który obejmował wełniane bryczesy oraz wełnianą kurtkę mundurową z prezentowymi początkowo opinaczami i wełnianym kapeluszem. Ale doświadczenia Wielkiej Wojny, kiedy to Amerykanie początkowo pod koniec tysiąc dziewięćset siedemnastego roku zaczęli próbować swój sprzęt w, Af- w Europie, mieli możliwość przetestować, stwierdzili, że trzeba będzie jednak dokonać własnych produkcji, własnych po części też zakupów, no ale zakupy traktowano wyłącznie jako pewną przejściową formę. I tak wzięły się też z tej przyczyny zamówienia u Brytyjczyków, którzy zaoferowali setki tysięcy gotowych hełmów na sprzedaż. Tak też od Francuzów po części potrafiono na przykład pokrowce na manierki nabywać czy maski przeciwgazowe. I Amerykanie podeszli do tego dosyć pragmatycznie. Stwierdzili, że skoro potrzebujemy na chwilę obecną wyekwipowania około dwóch, trzech milionów żołnierzy docelowo, musimy skorzystać z tego, co zostało, co jest dostępne na rynku i jest najlepsze akurat z tego, co oni oceniają. To nie oznaczało, że oni docelowo ograniczyliby się wyłącznie do produkcji francuskich czy brytyjskich. Stopniowo ulepszali brytyjskie i francuskie konstrukcje, wprowadzając na przykład wzorowane na brytyjskich maski przeciwgazowe, a także hełmy M tysiąc dziewięćset siedemnaście, które były wersją rozwojową brytyjskiego hełmu umownie nazywanego Brodie. I paradoksem takim jest to, że Amerykanie, gdyby pierwsza wojna światowa trwała dłużej, zdążyliby wprowadzić w życie i wyposażyć swoje armię w dodatkowe umundurowanie, wyposażenie czy uzbrojenie, które faktycznie zobaczyło użytek bardziej w trakcie kolejnego konfliktu zbrojnego, czyli drugiej wojny światowej. Plan generała Pershinga generalnie zakładał to, że Amerykanie stworzą odrębne armie, nie będą wysyłać swoich żołnierzy pod dowództwo francuskie czy też anglosaskie. I w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, kiedy stworzą co najmniej trzy wielkie, trzy, około trzymilionowe armie wyposażone w korpusy pancerne, wspierane przez lotnictwo amerykańskie, jednym wielkim uderzeniem przełamią armię niemieckie. Niemcy, zdając sobie sprawę z tego, że nie będą w stanie konkurować z amerykańskim przemysłem, z amerykańską siłą ludzką, która napływała setkami tysięcy żołnierzy comiesięcznie do Europy, podjęli ostateczny trud w postaci ofensywy Kaiserschlacht i chcieli ubiec ruch Amerykanów. Nie udało im się to również i w tym przypadku, a Amerykanie ze względu na to, że nie mieli takiej potrzeby, odłożyli swoje projekty do kas pancernych, do szaf i wyciągnęli je przed kolejnym konfliktem zbrojnym, czyli tuż przed drugą wojną światową.
Do największych nekropolii wojskowych we Francji, gdzie pochowani są amerykańscy żołnierze, należy cmentarz Romagne-sous-Montfaucon oraz Saint-Mihiel. Warte obejrzenia są również amerykańskie monumenty na wzgórzu Montsec oraz na wzgórzu w miejscowości Montfaucon de Argonne. W pierwszej wojnie światowej poległo około pięćdziesiąt tysięcy amerykańskich żołnierzy.
Reprezentuję firmę As Historii, ale tutaj na imprezie właśnie pod, pod Kętrzynem jestem razem z grupą Wiercha Grenadiere. Nasza firma zajmuje się edukacją historyczną i skupiamy się głównie na historii Wielkiej Wojny, czyli pierwszej wojny światowej. Z racji tego, że firma wywodzi się, jak również ja, z Górnego Śląska, reprezentujemy dwudziesty drugi Górnośląski Pułk Piechoty Kite. Mówiąc w skrócie i nie rozwijając może wątku, był to pułk głównie rekrutowany z okolicznych mieszkańców, a więc Ślązaków. Dzisiaj mam na sobie sylwetkę sanitariusza. Ta formacja w czasie pierwszej wojny światowej w armii niemieckiej była bardzo rozbudowana. Tym bardziej rozbudowywała się w miarę upływu wojny.
No, ze względu na ogromne zapotrzebowanie, tak, wysoko rozwinięta technologia artylerii powodowała ogromne straty i rany wśród, wśród żołnierzy. Do tego oczywiście jeszcze dochodzi użycie gazów bojowych, czyli broni, broni chemicznej. Moja sylwetka sanitariusza przedstawia typowego medyka, przy czym chcę zaznaczyć, ja nie jestem lekarzem, nie mam specjalizacji lekarskiej i tutaj takim wyznacznikiem właśnie była na prawym ramieniu naszywka właśnie z, z, z tym charakterystycznym wężem. Jestem po prostu sanitariuszem po przeszkoleniu, podstawowym przeszkoleniu medycznym, który był w stanie udzielić rannym kolegom na polu bitwy podstawowej pomocy medycznej oraz ściągnięciu ich do lazaretu, do szpitala czy tam jakiegoś punktu. Na wyposażenie składają się dwie bandażownice, dwie ładownice medyczne. One są podzielone na, na przegrody, w których oczywiście znajdują się różnego rodzaju medykamenty.
Niemieckie oddziały szturmowe, tak zwane Stoßtruppen, były wyspecjalizowanymi oddziałami w taktyce zwanej infiltracją, nową metodą ataku na okopy nieprzyjaciela. Byli oni nierzadko wyposażeni w karabiny maszynowe Bergmann, dużą liczbę granatów, miotacze płomieni. Torowali oni drogę zwykłym oddziałom piechoty. Pomysłodawcą i twórcą jednostek szturmowych był Willi Rohr.
Konwencja pozwalała na korzystanie, znaczy na noszenie przez, przez sanitariuszy broni. Ta broń oczywiście miała służyć do ochrony rannych. Bagnet, standardowy niemiecki bagnet późniejszego okresu wojny, model zwany liściem. No i z tego, że odtwarzamy dzisiaj epizod z tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, a więc czasu, kiedy to broń chemiczna była już powszechnie stosowana na polu bitwy, jest również podstawowe wyposażenie żołnierza z tego okresu, czyli puszka z maską, z maską przeciw, przeciwgazową. <clears throat> Niektórzy sanitariusze posiadali również, czy tam nosili ze sobą tak zwane aparaty Dragera. Były to pierwotne aparaty górnicze, charakterystyczne właśnie przewieszane tutaj na przód, na, na tors żołnierza.
Ustnik, tak, który miał zapewnić dopływ tlenu porażonym bronią chemiczną. No, tak jak powiedziałem na początku, była to bardzo rozbudowana służba, która pełniła bardzo ważną, istotną rolę. Mnóstwo rannych, mnóstwo porażonych gazem. Czyli w dwa tysiące siedemnastym roku razem z, z chłopakami G R H Stoßtruppen, <laughs> popularnymi szturmiakami, miałem tą przyjemność właśnie udać się na Słowenii. O tyle była interesująca oczywiście w cudzysłowie, że toczyła się w górach i to bardzo wysokich górach, czasem nawet lodowcach, czyli wiecznej zmarzlinie. No, niewątpliwie była to w pewien sposób przygoda życia, ponieważ samo miejsce inscenizacji znajdowało się na szczycie góry, gdzie mieściły się autentyczne okopy z czasów pierwszej wojny światowej. Także można powiedzieć, tą historię bardziej, zdecydowanie bardziej przeżywaliśmy niż na jakimś innym polu rekonstrukcyjnym, przygotowanym po prostu do tego celu. Poza tym oczywiście nieco zwiedziliśmy okolice, bardzo, bardzo urokliwą, piękne zdjęcia i tak dalej. Co jest ciekawe a propos tej bitwy właśnie nad, nad rzeką Isonzo w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, że tam jakby swój debiut taki militarny, czy pierwsze zwycięstwo odniósł późniejszy znany właśnie feldmarszałek trzeciej Rzeszy, czyli Erwin Rommel. Tam właśnie wsławił się z zasadzką na, na oddziały włoskie. E, więc no, był to jeden z takich e, ciekawszych epizodów tej, tej, tej kampanii. Oczywiście no, takowych było jeszcze bardzo wiele, e, czy to po stronie austriackiej, czy tam włoskiej oraz niemieckiej, dlatego że Niemcy zostali przez Austriaków poproszeni, wręcz można powiedzieć, ze względu na krytyczne położenie. E, proszę pamiętać, że Włosi byli wówczas mocno wspierani przez państwa Ententy poprzez broń, wyposażenie i inne jakieś środki militarne, więc ten front tak naprawdę już wisiał na włosku i właśnie silne, mocne uderzenie armii niemieckiej, która wsparła Austriaków. Jest jeszcze jednym z takich przełomowych momentów, który zapewnił głównie Niemcom zwycięstwo w czasie tej kampanii nad rzeką Isonzo, było użycie gazu, nowego rodzaju gazu bojowego, rozpylonego nocą. Spowodował oczywiście ogromne straty w szeregach wojsk włoskich.
Organizacja Czerwonego Krzyża powstała z inicjatywy genewskiego finansisty i filantropa Henri Dunant. Miała ona nieść pomoc rannym na polu bitwy. Do zadań Czerwonego Krzyża także należało podczas pierwszej wojny światowej tworzenie lazaretów w pobliżu działań wojennych, organizacja pracy personelu pielęgniarskiego przy rannych i chorych, pomoc w transporcie rannych żołnierzy z pola walki oraz gromadzenie zapasów żywności i środków opatrunkowych w lazaretach. Pierwsza wojna światowa toczyła się nie tylko na lądzie, ale i też na morzu. Największa bitwa została stoczona na Morzu Północnym w tysiąc dziewięćset szesnastym roku między marynarką niemiecką i brytyjską. Potocznie zwana była Bitwą Jutlandzką. Nie przyniosła ona jednak rozstrzygnięcia. Karierę robiły łodzie podwodne, tak zwane uboty, zadając aliantom wiele trapień.
Znajdujemy się przy schronie piechoty Twierdzy Poznań na ulicy Babimojskiej w Poznaniu. Schron powstał w tysiąc dziewięćset czwartym roku jako wzmocnienie jej południowego sektora. Przy tym schronie Grupa Rekonstrukcji Kreutz wykonała okopy wzorowane na okopach frontu zachodniego z okolic Ypres, a dokładnie z Passchendaele. Chcemy nawiązać do Living History spotkania, które odbyło się w latem dwa tysiące siedemnastego roku z okazji setnej rocznicy bitwy pod, pod Passchendaele. Tam właśnie widzieliśmy replikę okopu i pola bitwy z tych okolic i trochę starając się na niej odwzorować, odtworzyliśmy tutaj w mikroskali okopy oraz fragment przedpola, łącznie ze sztucznym horyzontem. Prezentujemy obsadzenie i pracę, popra- poprawki budowlane w okopie oraz taką normalną służbę, służbę dzienną, wartowniczą, która, którą prowadzono na pierwszej, na pierwszej linii frontu, jak, kiedy, kiedy okopy były obsadzone pomiędzy ofensywami. Trochę nawiązujemy jeszcze do tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, kiedy armie utknęły w okopach.
Sierpień roku tysiąc dziewięćset osiemnastego, który teraz praktycznie przypada nam stulecie, jest to koniec wojny, wojny pozycyjnej. Po ofensywie spod Amiens i wkroczeniu Amerykanów Niemcy zaczęli się cofać i zakończyła się wojna okopowa. W okresie w lutym i na przełomie lut-, stycznia i lutego dwa tysiące osiemnastego roku byliśmy na wycieczce w Pikardii, yy, gdzie byliśmy na, yy, odwiedziliśmy pola bitew Villers-Bretonneux, yy, Le Hamel, Vimy Ridge, pod Arras, Cambrai i oczywiście pod, pod Amiens. Czwarta bitwa pod Ypres to tak naprawdę według, <laughs> nie musiałem to sprawdzić, to bitwa pod Lys, nad rzeką Lys. To są, to są już rejony nad, nad, nadmorskie w rejonie Dixmude i tam w tej bitwie brali, brali też udział między innymi Portugalczycy. Tak zwany Kaiserschlacht, który rozpoczął się w marcu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, czyli, czyli ofensywa wiosenna, bo dokładnie w pierwszy, w pierwszy dzień wiosny. Jej impet na początku był bardzo silny, jednak z czasem zaczął, zaczęła ona słabnąć i nie wystarczało zasobów oraz i najzwyklejszej siły żołnierzy. Niemcom już ze względu na blokadę morską doskwierały braki w zaopatrzeniu i to nawet w zaopatrzeniu podstawowym jak żywności. Znane są opisy, że żołnierze niemieccy po zdobyciu miejscowości wpadali do y, mieszkań, do, do, do domów, gdzie zjadali nie, nie, niedogotowany obiad. Tak byli wyczerpani walkami. Ofensywa stanęła po około osiemdziesięciu do stu kilometrach. Na froncie zachodnim walczyło bardzo dużo y, Polaków w pułkach. Pułki, szczególnie z Wielkopolski, zwane są jako Kaczmarek Regimentem. Przy czym w, y, często na przykład we wspomnieniach Ślązaków pojawia się miejscowość Loreto. Jest to miejscowość w, na północ od, od Lens. Tam spoczywa dużo żołnierzy pruskich i, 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 i alianckich ze względu na ciężkie, na ciężkie walki i tam walczy, walczyło sporo, sporo Polaków. Znajduje się też, też monument upamiętniających pole, poległych Polaków, który, który odwiedziliśmy podczas naszej wycieczki zimowej. Na, największe wrażenie zrobił na nas monument w Vimy Ridge. Jest to krawędź yy, wysoczyzny, która później przechodzi w niziny w rejonie Lille. Było to kluczowe miejsce dla obrony praktycznie całej północnej flanki frontu zachodniego. Bronili jego Kanadyjczycy. Miejscowość Vimy Ridge i Vimy to miejsca pamięci Kanadyjczyków i tam dla nas upamiętnianie go robi największe wrażenie. W związku z abdykacją cesarza dziewiątego listopada po, po klęskach armii niemieckiej cesarz abdykował do Doorn. Doorn jest to miejscowość w Holandii, gdzie Kajzer był skoligacony z, z innymi rodami europejskimi i tam udzielono mu mu azylu. Cesarz Wilhelm drugi mieszkał tam do lat czterdziestych dwudziestego wieku, gdzie podczas drugiej wojny światowej zmarł śmiercią naturalną. Z okazji stulecia jakby abdykacji cesarza byliśmy na imprezie Living History w holenderskim, w holenderskim Doorn. Można było biwakować w parku przypałacowym.
jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku w Compiègne pod Paryżem podpisano rozejm między Francją i Niemcami. Dzisiaj można zobaczyć replikę wagonu w muzeum nieopodal miejsca zawarcia rozejmu. I tak oto skończyła się największa z dotychczasowych wojen w historii ludzkości. Ostatnim akordem była uroczysta parada zwycięstwa w Paryżu w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym.